Cześć kochani, jesteśmy bardzo podekscytowani tym, że już w najbliższy piątek spotkamy się znowu. Wraca Proton po dwutygodniowej przerwie. Mamy nadzieję, że nabraliście energii i sił, ponieważ zdecydowanie Wam się przyda w kolejnym semestrze. Rozpoczynamy w piątek serię To, co jesz prywatnie, będziesz nosić publicznie. Chciałbym, żebyście zaprosili swoich znajomych, żeby przyszli do nas i spędzili razem z nami ten wieczór, ponieważ może on naprawdę mieć wpływ na ich życie. Bardzo się cieszymy z tego powodu, że zobaczymy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!